Szanowni Państwo, żołnierze, za chwilę wprowadzone zostaną pododdziały garnizonu Jarosław. Dowódcą uroczystości jest zastępca dowódcy dywizjonu, szef sztabu dywizjonu, major Dariusz Tyl. Na plac wchodzą pododdziały 14 Dywizjonu Artylerii Samobieżnej. Kolumną sztabu dowodzi kapitan Mateusz Tomaszewski. Bateria dowodzenia na czele z dowódcą kapitanem Tomaszem Fołtą. Druga i trzecia bateria artylerii samobieżnej, którymi dowodzi kapitan Wojciech Drapała. Ostatnia kolumna złożona z żołnierzy 21. Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej, którą dowodzi kapitan Robert Świzdor.
Pododdziały na moją komendę. Baczność! Wojskowa asysta honorowa! Sztandar 14. Dywizjonu Artylerii Samobieżnej imienia generała brygady Wacława Wieczorkiewicza prowadzić! Na prawo! Bacz!
Wojskową asystę honorową wystawiła pierwsza bateria artylerii samobieżnej 14. Dywizjonu Artylerii Samobieżnej pod dowództwem kapitana Artura Prymona.
W składzie pocztu sztandarowego maszerują dowódca pocztu, starszy chorąży sztabowy Krzysztof Ślusarczyk, sztandarowy plutonowy Maciej Bobrecki, asystujący plutonowy Dariusz Kaczmarek.
Pododdziały paść! Pododdziały spocznij!
Drodzy goście i mieszkańcy Jarosławia, już za chwilę rozpocznie się uroczysty apel. Jak zawsze temu doniosłowemu aktowi towarzyszyć będą nasze symbole: flaga państwowa i sztandar wojskowy. Są one w społeczeństwie polskim otaczane najwyższą czcią.
Panie pułkowniku, zastępca dowódcy dywizjonu, szef sztabu dywizjonu 14. Dywizjonu Artylerii Samobieżnej imienia generała brygady Wacława Wieczorkiewicza, major Tyl, melduje gotowość pododdziału garnizonu do uroczystego apelu z okazji Święta Wojsk Rakietowych i Artylerii.
Czołem żołnierze! Czołem, panie pułkowniku! Pododdziały marsz! Pododdziały spocznij! Rozkaz baczność! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy baczność! Flagę państwową podnieść!
Kolejny mam przyjemność w imieniu własnym, żołnierzy oraz pracowników wojska naszego garnizonu gorąco Was powitać na uroczystych obchodach Święta Wojsk Rakietowych i Artylerii. W tym bezspornie artyleryjskim garnizonie. Jestem niezmiernie rad, że my, artylerzyści, możemy wspólnie z Wami czcić nasze święto na Jarosławskim Rynku. Przede wszystkim witam serdecznie mojego przełożonego, pana pułkownika dyplomowanego, moich znamienitych poprzedników, znaczny poczet honorowych Podhalańczyków wywodzących się z naszego garnizonu, przedstawicieli jednostek wojskowych i instytucji garnizonu Jarosław oraz zaprzyjaźnionych przedstawicieli służb mundurowych. Serdeczne słowa przywitania kieruję do prezesów stowarzyszeń sympatyzujących z naszym dywizjonem. Pragnę ciepło powitać sympatyków i miłośników wojska z ziemi jarosławskiej oraz żołnierzy rezerwy związanych z garnizonem Jarosław.
Na podstawie artykułu 2 ustawy o ustanowieniu medalu Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny za wzorową pracę w Wojsku Polskim nadaję brązowy medal Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny pani Dominice Gałuszce. Decyzję podpisał
Pododdziały Baść!
z upoważnienia ministra obrony narodowej dyrektor Departamentu KAD Radosław Peterman.
Pracownik wojska wyróżniony medalem Sił Zbrojnych w Służbie Ojczyzny do dowódcy wystąp pododdziały spocznij!
Proszę dowódcę 21. Brygady Strzelców Podhalańskich, pana pułkownika Jarosława Mokrzyckiego. Generał broni Mirosław Różański wyróżnił listem gratulacyjnym kapitana Mateusza Tomaszewskiego, kapitana Tomasza Fołtę, kapitana Wojciecha Drapałę.
Pododdziały Baść! Wyróżnieni listem gratulacyjnym od dowódcy generalnego rodzajów sił zbrojnych do dowódcy wystąp pododdziały spocznij!
Wyróżnieni do szyku.
Z planowaną zmianą zaszeregowania niżej wymienionych na podstawie artykułu 31 ustawy o służbie wojskowej żołnierzy zawodowych mianuję z dniem 11 listopada 2016 roku na stopień kapitana porucznik Mateusz Tomaszewski, na stopień porucznika podporucznik Wiesław Kochyt, na stopień starszego chorążego chorąży Ireneusz Wiśniowski, na stopień młodszego chorążego starszy sierżant Paweł Krupa, na stopień plutonowego starszy kapral Łukasz Gurgul, starszy kapral Bartłomiej Kozło, starszy kapral Cezary Kosek, na stopień starszego kaprala kapral Piotr Birnbach, kapral Waldemar Król, kapral Dariusz Siewarga, kapral Łukasz Wilk, kapral Paweł Wojtowicz, kapral Piotr Krzeszowski, na stopień starszego szeregowego szeregowy Kucaj Krystian.
Stop!
Decyzję podpisał
Pododdziały baroś!
z upoważnienia ministra obrony narodowej dyrektor Departamentu KAD Radosław Peterman.
Szczególne zasługi dla dywizjonu, współpracę i pomoc przyznaję odznakę pamiątkową niżej wymienionym osobom i żołnierzom. Starszy sierżant Mariusz Pędziński, sierżant Marcin Wróbel, plutonowy Cezary Kosek, starszy kapral Adam Bieniasz, starszy kapral Paweł Wojtowicz, kapral Bogusław Galiński, starszy szeregowy Krzysztof Mudryk, starszy szeregowy Rafał Grządziel, starszy szeregowy Paweł Pik, starszy szeregowy Marcin Błażejewski, pan Konrad Sawiński.
Artyleria, królowa bitewnych pól i artyleria Bóg wojny, ukute jednak zostały dopiero w ogniu wojen napoleońskich. Bonaparte, artylerzysta z wykształcenia, uczynił z tego rodzaju uzbrojenia swoje najważniejsze narzędzie walki. To jego powiedzenie, iż zwycięstwo jest po stronie tych, którzy mają więcej armat, znalazło odbicie w taktyce i strategii wojsk na całym świecie. Dzień ten jest szczególnie ważny dla nas. To dzień, kiedy możemy nie tylko podsumować całoroczny wysiłek szkoleniowy, podziękować najlepszym z nas, czy określić obszary do doskonalenia w kolejnym roku. Nasze święto to również czas refleksji i więzi z tymi, którzy zdjęli już mundury. Skłania on nas również do zadumy. My, współcześni żołnierze Boga wojny, korzystamy wciąż z doświadczenia i umiejętności naszych poprzedników, wdrażając jednocześnie nowoczesne rozwiązania odpowiadające wysokim potrzebom i wymaganiom całych sił zbrojnych.
Wojska rakietowe i artylerii stanowią zasadniczy komponent w systemie wsparcia ogniowego sił zbrojnych.
Żołnierzom
Gratuluję doskonałego opanowania artyleryjskiego rzemiosła, a wszystkim moim podwładnym życzę dalszych sukcesów i satysfakcji z dotychczasowych dokonań, spełnienia marzeń i planów oraz zdrowia i szczęścia w życiu osobistym. W imieniu własnym, żołnierzy i pracowników wojska 14 Dywizjonu Artylerii Samobieżnej serdecznie dziękuję za życzliwość, współpracę, wzajemne zrozumienie i nieocenioną pomoc wszystkim tym, dzięki którym służba w tym garnizonie daje dużo powodów do satysfakcji i radości.
Służba wojskowa nacechowana jest przede wszystkim ogromnym zaangażowaniem, ponadprzeciętnymi predyspozycjami i przede wszystkim odwagą. I tego, panie pułkowniku, w pana dywizjonie na pewno nie brakuje. W tym szczególnym dniu życzę państwu przede wszystkim spełnienia wszystkich zamierzeń zawodowych, jeszcze lepszych wyników na poligonach, a przede wszystkim niegasnącej satysfakcji z dobrze wykonanej pracy, z dobrze wykonywanej służby. W życiu osobistym wszystkim Państwu życzę i Państwa rodzinom dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności. A wszystkim dzisiaj wyróżnionym, odznaczonym i nagrodzonym szczerze gratuluję i bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkiego najlepszego.
Oficerowie, panie burmistrzu, panie starosto, żołnierze. Dziś po raz kolejny z wielką radością i dumą mogę uczestniczyć w obchodach waszego święta. Wojskowa historia naszego miasta Jarosławia posiada wieloletnią tradycję, choć tak mocno ograniczoną w ostatnim dwudziestoleciu. Już niebawem, dzięki decyzji ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza, który jednym ze swych priorytetów uczynił wzmocnienie i ochronę naszej wschodniej granicy, ta wspaniała historia Wojska Polskiego w Jarosławiu zostanie napisana od nowa. Wierzę, że za rok o tej porze będziemy obchodzić wasze święto w znacznie szerszym gronie. Z najlepszymi życzeniami i pozdrowieniami od ministra obrony narodowej.
Ja i pozostali żołnierze naszej brygady dziękujemy wam, artylerzyści.
Czołem, żołnierze!
Dobrze wykonana robota. Tak trzymać.
Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych pana majora Tomasza Piotrowicza.
Dowódca 14 Dywizjonu Artylerii Samobieżnej, szanowny pan pułkownik Dariusz Słota. Z okazji Święta Wojsk Rakietowych i Artylerii obchodzonego w garnizonie Jarosław, na ręce pana pułkownika, adresowane do wszystkich podległych panu żołnierzy i pracowników resortu obrony narodowej, składam serdeczne gratulacje i najlepsze życzenia. Życzę kolejnych lat upływających w zdrowiu, szczęściu i wszelkiej pomyślności. A wieloletnia działalność 14 Dywizjonu Artylerii Samobieżnej na rzecz naszej ojczyzny niech będzie ciągłym źródłem satysfakcji i powodem optymizmu i niegasnącego zapału towarzyszą panu pułkownikowi, jak również wszystkim pańskim podwładnym w codziennych obowiązkach, a każdy kolejny dzień przynosi w prezencie tylko to, co najlepsze. W tym szczególnym dniu życzę wielu sukcesów, satysfakcji, zadowolenia i pomyślności w realizacji planów zawodowych oraz szczęścia w życiu osobistym. Z artyleryjskim salutem szef Zarządu Wojsk Rakietowych i Artylerii, generał brygady Sławomir Owczarek.
Przed Państwem defilują kompania honorowa ze sztandarem 14 Dywizjonu Artylerii Samobieżnej pod dowództwem kapitana Artura Prymona. Kolumną kadry dowodzi kapitan Mateusz Tomaszewski. Przed Państwem bateria dowodzenia pod dowództwem kapitana Tomasza Fołty. Druga i trzecia bateria artylerii samobieżnej, którymi dowodzi kapitan Wojciech Drapała.
Kolumna 21. Dywizjonu Artylerii Przeciwlotniczej, którą dowodzi kapitan Robert Cizdor. Defiladę zamyka Orkiestra Wojskowa z Rzeszowa pod batutą chorążego Adriana Sadowskiego. Szanowni Państwo, zakończyliśmy uroczysty apel z okazji obchodów Święta Wojsk Rakietowych i Artylerii.